Witam na kanale Auto i Oscyloskop. Dzisiaj pokażę Wam diagnozę układu zapłonowego w samochodzie z instalacją gazową wykonaną sondą zbudowaną z czujnika A B S. Cała diagnoza dosłownie trwała pięć minut. Właściciel pojazdu zwrócił się z prośbą, abym przeprowadził diagnostykę układu zapłonowego w samochodzie marki Skoda z instalacją gazową. W pojeździe stwierdzono sporadyczne wypadanie zapłonu na cylindrze trzecim i czwartym, ponieważ on już raz wymieniał dwie cewki w tym, przy, w tym pojeździe. Chciał uniknąć dodatkowych kosztów, chciał poznać moją opinię na temat tychże cewek zapłonowych. Cewki zapłonowe w tym samochodzie były przykryte obudową plastikową. Do tejże obudowy były przymontowane wtryskiwacze układu gazowego. Nie chciałem tego rozkręcać, aby ta ingerencja nie wpłynęła na wyniki wykonanej diagnostyki. Próbowałem swoją płaską sondą zmieścić się między obudową a cewkami. Stało się to niewykonalne. Próbowałem ściągnąć sygnał z cewek zapłonowych przez obudowę, która jest nad cewkami zapłonowymi. Sondą zbudowaną z cewki z przekaźnika uzyskałem sygnał, ale sygnał ten był zbyt słaby, aby można było dokonać prawidłowej diagnostyki. Sięgnąłem po tą nową sondę zbudowaną z czujnika, pasywnego czujnika A B S. Ku mojemu bardzo wielkiemu zadowoleniu, dokonując pomiarów przez obudowę, która przykrywa cewki zapłonowe, mogłem zobaczyć bardzo ładny przebieg. Zacząłem od cewki trzeciej i czwartej, a później obejrzałem przebiegi z cewki drugiej i pierwszej. I praktycznie mogę powiedzieć, że samo obejrzenie tych przebiegów pozwoliło mi na stwierdzenie, że moim zdaniem przebiegi tych cewek są mniej więcej identyczne na wszystkich czterech cewkach, więc można stwierdzić, że cewki prawidłowo działają. Przyczyna może być gdzie indziej. W dalszej części materiału pokażę Wam Jak analizowałem te przebiegi, jakimi kryteriami się kierowałem, stwierdzając, że cewki działają prawidłowo. Diagnostykę cewek wykonałem oscyloskopem firmy Hantek. W oprogramowaniu tym jest taka możliwość, że można podczas pomiarów nagrywać ten sygnał na komputerze, a w późniejszym czasie można sobie ten sygnał odtworzyć, zatrzymać w dowolnym miejscu i wykonać pomiary.
Spróbujemy zrobić, przeglądając te przebiegi, taką diagnostykę w czterech podstawowych parametrach, które pozwolą nam stwierdzić, czy ten błąd, który był zapisany w sterowniku, sporadyczne wypadanie zapłonu, zapłonu było winą naszych cewek zapłonowych, czy to była jakaś inna przyczyna. Pierwszą rzeczą, którą zawsze ja mierzę i obserwuję przy takiej diagnostyce, to jest czas ładowania się naszej cewki. Tym steruje nasz sterownik i mamy to w tym miejscu. Mamy wszystkie cztery cylindry, cylinder pierwszy, cylinder drugi, cylinder trzeci i cylinder czwarty. Ja, yy, obserwując, jak to robią inni, czytając dokumentację techniczną, ustaliłem sobie taki ogólny czas ładowania. Jeżeli on się mieści w zakresie od półtorej do czterech milisekund, a jeżeli mam, tak jak w tej chwili widzicie, cztery przebiegi z czterech różnych, z czterech cewek i to jest w tym zakresie, traktuję to jako stan normalny, normalnie działających cewek. Im ten czas jest dłuższy i będzie pięć do dziesięciu milisekund, wtedy nasze cewki będą się grzały, będzie to powodowało to, że mogą się nawet spalić. Pomiar tych cewek to jest od momentu, tutaj od tego, kiedy to napięcie spada i mamy taką lekką oscylację w tym miejscu. Zobaczymy sobie to tu na tym slajdzie. O, ten, ta oscylacja to jest oscylacja prawidłowa. I zobaczcie, w pierwszym cylindrze ten czas wynosi tyle, w drugim cylindrze wynosi tyle, w trzecim cylindrze wynosi tyle i w czwartym cylindrze wynosi tyle. I szczerze powiedziawszy, są odchyłki bardzo minimalne, więc możemy potraktować ogólny czas ładowania na każdym cylindrze mieści się w normie i nasza cewka pod tym względem jest sprawna.
Następny parametr, parametr to jest ogólny czas trwania iskry. Jest to y, bardzo ważny i ciekawy element diagnostyki. Mierzymy go, znowu sobie wrócę, od miejsca tego wysokiego piku do pierwszej oscylacji. To jest ten odcinek. I to mamy na tym slajdzie. Zobaczcie, również tutaj, tu jest, są podane wszystkie czasy. Te czasy nie odbiegają od normy. W dokumentacjach technicznych jest napisane, że taki ogólny czas przeskoku iskry powinien się mieścić w tym zakresie od jeden przecinek trzy milisekundy do dwóch milisekund. Osobiście nawet y, ja traktuję jako normalne, jeżeli obserwuję w iluś tam cewkach, od tej jednej milisekundy do dwóch milisekund. Chociaż widziałem taką cewkę, która pracowała poniżej jednej milisekundy, było to zero przecinek dziewięć i samochód nie zgłaszał żadnych błędów i auto sprawowało się dobrze. Musimy mieć z tyłu głowy załączone coś takiego, że może się tak zdarzyć, że producent w, w sterowniku, w oprogramowaniu zastosował inne parametry, ale one się mieszczą w normę. I ten czas, ten czas będzie się nam zmieniał od sytuacji. To znaczy, zobaczcie, tutaj mamy jeden przecinek siedem milisekundy. Jest on stosunkowo duży. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że ten samochód stał na parkingu i dopiero co był załączony. Im bogatsza jest mieszanka w cylindrze, to ten czas będzie się nam, patrząc na to, będzie się nam wydłużał, ponieważ benzyna ma wysoką oporność. W bakach elektryczna pompa paliwa jest zanurzona, ponieważ benzyna ma bardzo wysoką oporność, równą jednego megaoma. I taka mieszanka paliwowa również ma swoją oporność i im jest skład mieszanki bogatszy, To te czasy będą się nam wydłużać. Im ten skład mieszanki będzie uboższy, to te czasy będą nam spadać. Możemy mieć przykładowo jeden dwa, jeden jeden, jeden trzy, jeden cztery. W podstawie tego odcinka możemy również stwierdzić, na jakiej mieszance w obecnej chwili silnik nam pracuje. Możemy sobie zadać takie pytanie, jeżeli w trzech cylindrach będziemy mieć w normie, a w ostatnim powiedzmy, że tu nie ma tego, tylko będzie dwie milisekundy powiedzmy. O czym to może świadczyć? Że tam jest zbyt dużo paliwa i już możemy spróbować się zastanawiać nad tym, czy przypadkiem wtryskiwacz nie leje. Czy okazać, że mamy trzy mniej więcej takie czasy, a w tym miejscu będziemy mieć taki pomiar. O czym to może świadczyć? Że ten wtryskiwacz w tym trzecim cylindrze podaje za mało paliwa i ta mieszanka jest bardzo uboga. Ale to takie rzeczy możemy się zastanawiać w innych sytuacjach. My chcemy stwierdzić, dlaczego w tym samochodzie jest sporadyczne wypadanie zapłonu. Zobaczcie, mamy cztery cewki, cztery mniej więcej równe czasy. Odchyłki są bardzo znikome. Co możemy stwierdzić? Że i po stronie wtórnej nasza cewka jest sprawna. Następną rzeczą, którą ja obserwuję, to są te oscylacje. Zobaczcie, ja Wam je tutaj pokażę na większe. O, to miejsce. To miejsce, te oscylacje są bardzo ważne. O czym one świadczą? Im więcej mamy tych oscylacji, to znaczy, że więcej energii skumulowało się w naszej cewce podczas ładowania, która ta energia się zużyła w momencie przeskoku iskry, zapalenia naszej mieszanki i to, co pozostało w naszej cewce, jest wytracane właśnie w tych oscylacjach. Im więcej jest tych oscylacji, to znaczy, że nasza cewka jest w dobrej kondycji. Gdybyśmy mieli yy, na wszystkich, tak jak w tym miejscu, zobaczcie, tu mamy siedem, ja je po prostu liczę, tu mamy osiem, tu mamy siedem, tu mamy sześć. Ale gdyby się okazało, że nie mamy tu sześć, Ale mamy dwie oscylacje tylko, to mm, świadczy już o tym, że kondycja tej cewki nam zaczyna się obniżać. Za mało energii się w niej kumuluje. Za kilka tysięcy kilometrów ta cewka może przestać prawidłowo działać. Z tym, że osoba, która jeździ samochodem, jak się to mówi, po papierosy i do kościoła i do sklepu, to ten czas tego wypalenia się tej cewki to może być rok lub dwa. Osoba, która zarabia samochodem i ona robi kilka tysięcy kilometrów czy kilkanaście tysięcy kilometrów w miesiącu, to może się okazać, że ten wróci nam jeszcze w tym miesiącu. W takiej sytuacji warto powiedzieć, pokazać te przebiegi. Jedna cewka jest prawidłowa, ma tyle oscylacji, druga cewka jest prawidłowa, ma tyle oscylacji, trzecia cewka jest prawidłowa, ma tyle oscylacji, a ta ma tylko dwa. Podjąć decyzję, żebyśmy już profilaktycznie tą cewkę wymienili. Możemy mieć taką sytuację, że na wszystkich cewkach będziemy mieli tylko dwie oscylacje. Wtedy ja osobiście nie biorę ich pod uwagę. Dlaczego? Ponieważ we wszystkich cylindrach one są równe i to może być wina mojej sondy, że ona prawidłowo nie odbiera tego sygnału, tego wytracania się oscylacji. I wtedy ja nie mówię nic. Więc jeżeli mamy bardzo dużo energii wytracanej, to stwierdzamy jedno, że cewki są w dobrej kondycji. Następną rzeczą, którą możemy mierzyć, jest, wrócimy sobie tu, jest ten skok. O, ten skok, to miejsce. Może inaczej zmienię sobie kolor na czerwony, żeby było tu bardziej widoczne. To miejsce, ten skok, ten pik, ten pik to jest jaki zużywa cewka na przeskok iskry elektrycznej między elektrodami w świecy. W normalnych warunkach, w czystym powietrzu, jeżeli ma przeskoczyć iskra między elektrodami na odległość jednego milimetra, to potrzebuje dziesięć tysięcy voltów.
Jeżeli ta przerwa między elektrodami będzie powiększała, to musi być wydane więcej, dwadzieścia tysięcy volt, trzydzieści tysięcy volt. Jeżeli teraz dodamy oporność paliwa, to również zwiększa nam to napięcie przeskok, przeskoku iskry między elektrodami. Ale jeżeli mamy stałą mieszankę paliwową, tak jak w tym przypadku, w wszystkich czterech cylindrach i zobaczcie, ten my mierzymy pomiar indukcyjny, nie mierzymy go w tysiącach volt. Gdybyśmy się podłączyli do cewki od strony pierwotnej, to mielibyśmy od trzystu do nawet czterystu pięćdziesięciu volt. I dlatego oscyloskopy, jeżeli będziemy wpinać do starych typu cewek, jeżeli będziemy mieli taką możliwość, musimy je wpinać przez tłumiki, aby nam nie spaliły się oscyloskopy. Ale tych cewek jest coraz mniej. Cewki są tak już rozbudowane, że one mają tranzystory, które załączają przepływ prądu na uzwojeniu pierwotnym, już wbudowane w sobie i my tego już nie zmierzymy od strony napięcia, od strony sterowania przez sterownik. Musimy badać nasze cewki indukcyjne i dlatego tutaj w tym miejscu mamy tak niskie napięcie, ale to jest napięcie, które się indukuje w naszej sondzie. Tu mamy siedemset pięćdziesiąt miliwoltów, tu mamy pięćset trzydzieści jeden miliwoltów, tu mamy dziewięćset pięćdziesiąt miliwoltów, a tu mamy aż prawie półtorej wolta. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że przerwy na świecach są różne, co może nam dać do myślenia, że te świece są stare, powypalane, ewentualnie te z tymi niskimi napięciami, najniższym napięciem. Tu może być jakiś nagar, który nam będzie blokował, ale tutaj na pewno ta przerwa jest dużo większa niż nominalnie powinna być na świecy zapłonowej. I mamy odpowiedź na nasze pytanie, co powoduje czasowe wypadanie zapłonu? Właśnie przerwa na świecy zapłonowej. Winne mogą być świece zapłonowe. Zobaczcie, największa jest na trzecim i na czwartym cylindrze.
A wypadanie zapłonu było na trzecim i na czwartym cylindrze zgodnie z odczytanymi kodami błędów. I mamy, powiedzmy, wstępnie rozwiązaną naszą zagadkę bez odkręcania ani jednej śrubki, bez ściągania cewek, bez ściągania świec zapłonowych, wstępną diagnozę.
Podsumowując naszą diagnozę, poprosiłem właściciela pojazdu, aby się przejechał do warsztatu zajmującego się instalacją gazową. Ja nie jestem przekonany do instalacji gazowej i tym się nie zajmuję. Instalacja została przejrzana, wyczyszczona i zostały wymienione świece zapłonowe. Dziękuję za uprzejmość właściciela pojazdu, który mi te świece zapłonowe przywiózł, byśmy mogli porównać przerwy na świecach zapłonowych z naszymi przebiegami. I tak jak widzicie w tej chwili na ekranie, przerwa na cylindrze pierwszym i drugim jest porównywalna, one są takie same, jak to wynikało z naszego przebiegu. Na cylindrze trzecim przerwa jest o wiele większa niż na pierwszym i drugim, co wynikało również z naszego przebiegu. I największa przerwa jest na cylindrze czwartym, co również się zgadza z naszym przebiegiem z oscyloskopu z cylindra czwartego. Właściciel pojazdu z lekkim uśmiechem opowiadał, że za bardzo nie chcieli mu na warsztacie wierzyć, że ktoś tam wziął jakiś oscyloskop, coś tam pomierzył, no i stwierdził bez odkręcania owych świec, że na cylindrze trzecim i czwartym są dosyć duże przerwy na świecach zapłonowych. Troszeczkę się zdziwili, kiedy te świece zostały odkręcone i ta diagnoza pokryła się w stu procentach. Dziękuję Wam serdecznie, że dotrwaliście do końca. Wasza łapka w górę będzie dla mnie sygnałem. Te wiadomości, które staram się Wam przekazać, powiększają Waszą wiedzę w diagnostyce oscyloskopowej, a nowe osoby zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i zapraszam na następne materiały.